Eee, co ode mnie chciałeś, Grinie?
Yy, mianowicie, masz tutaj taką oto kamerę i będziesz nagrywała.
Że co miałabym... Ka, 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 co? Co? Co?
To jest kamera do nagrywania. Eee, wiesz co to jest nagrywanie w ogóle?
O czym ty do mnie mówisz?
Nagrywanie to jest yy, zapis, tak jakby zapisywanie obrazów. No.
Eee, a, c- I po co ja to miałabym robić? Jakieś dodatkowe zajęcie?
Yy, mianowicie musisz nagrywać siebie i gadać yy, do tej kamery.
Po co miałabym nagrywać siebie do tego?
Yy, bo to, to jest obowiązek w tym państwie, okej?
A, i, I co to da? Do czego ci to potrzebne?
A to jest do takiego małego projektu. Kiedyś się dowiesz. Dla takiej pewnej osoby, no.
A, i co ja z tego będę mieć?
A co chcesz?
A, to ty jesteś od tego kraju, co jest? Myślałem, że będę mieć jakiś rewart, jakiś nagrodę.
Eee, dostaniesz e, nielimitowane mięso.
Okej, ma to sens. Ale miałabym robić co? Nagrywać i po co? I to, to, to... I mogę innych robić? Co, zdjęcia?
No, tak, tak. Po prostu musisz e, mówić do tej kamery. Pamiętaj.
Mówić do czegoś, co nie żyje?
Tak.
Ale to dziwne.
Nie przejmuj się tym.
Okej, dobra. O, ej, to się świeci!
E, włączyłaś kamerę.
Ja włączę... <laughs> Aha, to się, to się dzieje, to ja to włączyłam, to wybuchnie?
Nie, nie wybuchnie, spokojnie, to po prostu teraz nagrywa. Jak się świeci, to nagrywa.
O, o. Jak to później wyłączyć?
E, tym samym przyciskiem.
A, i to mnie nagrywa, mówisz.
Tak.
Nagrywa. Okej.
E, a w ogóle. Witajcie bardzo serdecznie. Jestem GreenWolf i jestem wilkołakiem. A ze mną jest...
Do kogo ty gadasz?
Mówiłem do kamery, masz gadać.
Kamera. Dobra. Ja jestem Trollrasza.
Yy, coś o sobie bardziej?
A... Przyszłam do kraju, bo urwałam się od moich ludzi, którzy mnie nie rozumieli i jest gościu, który się nazywa Green i każe mi nagrywać kamerą, to jest dziwne.
Tak. Yy, w w ogóle można do tego kraju dołączyć. Tak samo jak ona.
No, prawda.
Wystarczy, że wejdziecie pod tym nagraniem w opis. Jest link do pewnego programu, który was y, pokaże lokalizację, gdzie nasze państwo jest aktualnie.
Teraz mówisz o rzeczach, które totalnie nie mam pojęcia. Najpierw kamera, później jakieś stinki, piki, i, tiki.
No niestety ona nie jest y, wtajemniczona w te rzeczy aż tak, więc y, spokojnie, y, ja tutaj ją coś tam y, powiem jeszcze, y, jak co tam zrobić, więc spokojnie y, wchodźcie w opis, wchodźcie w link i tam wszystko będzie y, wytłumaczone, jak tutaj trafić dokładnie.
I, i, linki, winki, tralalala, jakieś linki, tiki.
Więc
Wytłumaczysz mi to później, ty.
dokładnie, wytłumaczę ci potem.
A, technologia, co to tam w ogóle jest?
E, to na razie może wyłącz y, tą kamerę, co masz też.
Wyłącz, dobra.